Na myślenie o tym jeszcze przyjdzie czas w przyszłości. Teraz chcemy się cieszyć tym, co, tym, co się udało zrobić. Było, było niesamowicie ciężko i nie chodzi tylko o ten, o ten turniej, nie chodzi nawet o ten sezon, tylko o ten cały, cały okres kilkuletni, który spędziliśmy z Nikolą, e, gdzie myślą przewodnią właśnie były, były te igrzyska i żeby, żeby przywieźć medal. No niestety złota, złota się nie udało, trochę, trochę zabrakło, e, ale, ale jesteśmy przeszczęśliwi i dumni.
Dla kilku z was to był ostatni tak duży turniej. E, Nie ma co ukrywać. E, To też was motywowało, żeby zrobić też prezent tym kolegom, którzy kończą reprezentacyjne kariery.
Oczywiście, no to nigdy nie wiadomo, nawet jak się jest młodszym zawodnikiem, nigdy nie wiadomo, czy to nie jest ta ostatnia szansa na, na zrobienie czegoś, czegoś wyjątkowego i, i z takim podejściem myślę każdy z nas, niezależnie czy ma dwadzieścia lat, czy ma trzydzieści, czy, czy jest bliżej czterdziestki, podchodzi do, do, do każdego turnieju reprezentacyjnego, bo być może jest to, jest to ostatnia okazja. Wszyscy sobie zdajemy sprawę, jak duża konkurencja jest na każdej pozycji u nas w reprezentacji, więc samo bycie w niej jest, jest czymś wyjątkowym, jest ogromnym wyróżnieniem, ogromną dumą. E, więc tak, więc myślę, że taka myśl była, ale nie tylko wśród tych starszych zawodników, ale, ale u wszystkich.
Marcin, to jeszcze moglibyśmy chwilę, wiem, że się śpieszysz.
Tak? Proszę. Dobrze, dobrze.
Chyba wielka ulga spadła, gdzieś te, spadł ten kamień z serca po tym turnieju, bo na waszych ramionach były tak naprawdę oczekiwania całego kraju, patrząc na to, jak prezentowaliście się do tej pory. Jest medal. Jedni powiedzieliby, że srebro to taki zawód, ale to jest olbrzymia nagroda za waszą pracę, to jest olbrzymi sukces.
Tak, oczywiście, no dużo, dużo było zamieszania wokół, wokół Igrzysk Olimpijskich i tego, że, że wcześniej nie udało nam się zdobywać z bardzo mocnymi reprezentacjami, e, które mieliśmy e, i nie udało się przywozić medalu, więc, e, więc chcieliśmy przełamać szczególnie klątwę, e, klątwę w cudzysłowie oczywiście, ale ćwierćfinału i potem, potem ugrać coś, coś wielkiego, bo wiedzieliśmy, że jesteśmy drużyną, która, która ma na tyle umiejętności, żeby to zrobić i, e, i na pewno ogromna ulga, bo, bo nie było to łatwe, e, żeby, żeby zagrać najlepszą siatkówkę w tych najważniejszych momentach, e, gdzie, gdzie można odpaść, e, ale się udało. Oczywiście w stu procentach bylibyśmy zadowoleni ze złota, ale, ale ze srebra jesteśmy naprawdę szczęśliwi i dumni.
Muszę przede wszystkim zapytać o twój stan zdrowia, bo wiadomo, miałeś problemy w trakcie tego turnieju. Jak teraz to wszystko wygląda?
No, z dnia na dzień jest, jest coraz lepiej. Oczywiście te, te środki przeciwbólowe, które brałem, no powoli, powoli schodzą i, i możliwe, że w najbliższych dniach będzie, będzie trochę gorzej. No, próbowaliśmy zrobić wszystko, żeby postawić mnie i również innych, e, innych chłopaków e, na nogi. No wystarczyło to do tego, żebyśmy, żebyśmy wyszli na boisko, ale, ale niestety, niestety nie wystarczyło do tego, żeby, żeby zagrać dobrze i, i wygrać, wygrać finał. Ale mówię, no ja dzisiaj chcę się po prostu cieszyć z tego, z tego, co się udało, bo, bo ta droga czy to na igrzyska i to, co działo się wcześniej, była niesamowicie ciężka. I teraz po prostu jestem szczęśliwy i dumny z tego, że mam srebro.
Środki, środki przeciwbólowe to jedno, ale adrenalina to drugie. W trakcie tego turnieju było dużo takich trudnych momentów dla ciebie. Który dla ciebie był takim najtrudniejszym? Ten, ta porażka z Włochami, czy na przykład sam ten mecz z, ze Stanami Zjednoczonymi i gdzieś tam to przełamanie z jeden do dwa, do dwóch na trzy do dwóch?
Tak, nie, myślę, że mecz z Włochami nie był, nie był tym najcięższym momentem, bo oczywiście chcieliśmy, chcieliśmy go wygrać, ale a wtedy nasza sytuacja była trochę spokojniejsza, bo wiedzieliśmy, że mamy awans e, i, i tak naprawdę niezależnie czy wygramy, czy przegramy, to zmierzyliśmy się z bardzo silną drużyną w ćwierćfinale, więc jeśli chodzi o naj, najcięższe momenty, to zdecydowanie mecz, mecz ze Stanami i również powiedziałbym, że mecz, mecz z Brazylią. Przepraszam, muszę uciekać, bo
Albo ja.